Tove, malarka, rzeźbiarka, autorka Muminków. Tove Marika Jansson urodziła się 9 sierpnia 1914 roku w Helsinkach. Zmarła 27 czerwca 2001 roku. Była znaną na całym świecie fińską pisarką, ilustratorką, tworzyła także komiksy. Międzynarodową sławę zyskała dzięki serii niezwykle ciekawych książek dla dzieci. Tak, chodzi o Muminki. Tove była także autorką książek dla dorosłych, twórczynią dzieł plastycznych i ilustratorką książek swoich i innych pisarzy. Pisała po szwedzku. Tove Jansson jako dziecko mieszkała w Helsinkach. Do 1917 roku miasto to było stolicą Wielkiego Księstwa Finlandii, wchodzącego w skład Imperium Rosyjskiego. Jej ojciec Wiktor Jansson 1886-1958 był rzeźbiarzem i należał do szwedzkiej mniejszości, a matka Signe 1882-1970 była graficzką i ilustratorką urodzoną w Szwecji. Tove miała dwóch młodszych braci, którzy również zostali artystami. Per Olof był fotografem, a Lars rysownikiem i autorem komiksowym. Ich dom znajdował się w Helsinkach, ale rodzina spędzała okres od końca maja do początku września w wynajętym domku na wyspie, w pobliżu Porvoo. Tove już od dzieciństwa chciała rysować, a rodzice wspierali jej talent. W 1928, gdy Tove miała 14 lat, jej ilustracje ukazały się w kilku czasopismach, a w 1929 seria obrazkowa w 7 odcinkach o dwóch zakochanych larwach wydana została przez poczytną gazetę dla dzieci. W latach 1929-1953 pojawiło się ponad 500 karykatur i ponad 100 obrazków na okładkę magazynu jej autorstwa. To tam po raz pierwszy na początku lat 40. ukazały się stworzenia podobne do muminków. Tove nazwała je wtedy snorkami. Gdy miała 15 lat, przeniosła się wraz z rodziną do Szwecji, gdzie zamieszkała u krewnych matki. W 1930 do 1933 studiowała sztukę w Sztokholmie. Po przerwie, po powrocie do Helsinek w latach 1933-37 uczęszczała do szkoły rysunku, a w 1938 udała się na naukę do Paryża. W latach 30. podróżowała kilka razy do Niemiec, Włoch i Francji. W roku 1933, gdy miała 19 lat, wystawiła swój pierwszy obraz. W tym samym roku pod pseudonimem Vera Hai wydała pierwszą książkę z własnymi ilustracjami, napisaną w wieku 14 lat. Brała udział w wystawach m.in. w 1937 roku w Gildii Artystów w Helsinkach. Na początku lat 30. i 40. uważana była za wyróżniającą się fińską artystkę młodego pokolenia. W latach 1934-1940 pisywała ilustrowane własnoręcznie opowiadania, które publikowano w czasopismach i magazynach bożonarodzeniowych. Do 28 roku życia mieszkała razem z rodzicami. Wiosną 1944 roku przeprowadziła się do studia w Helsinkach, gdzie mieszkała i tworzyła przez 57 lat, do śmierci.
Najważniejszym w jej światowej karierze był rok 1945. To wtedy pojawił się w księgarniach pierwszy tom cyklu o muminkach zatytułowany Małe trole i duża powódź. Wydano go zarówno w Helsinkach, jak i w Sztokholmie. Książka na początku nie wzbudzała większego zainteresowania. Pojawiło się ono po dwóch kolejnych częściach. Komecie nad Doliną Muminków w 1946, a zwłaszcza po W Dolinie Muminków w 1948. Jansson stała się pisarką znaną w Finlandii i w Szwecji. W latach 40. była też zaręczona z lewicowym dziennikarzem i politykiem Atosem Virtanenem, który był prototypem książkowego Włóczykija. Autorka pisze o nim do swej przyjaciółki Ewy. Spotkanie Atosa było istotne. Te 2 lata z nim uczyniły wszystko bogatszym, cieplejszym i intensywniejszym. Miłość do niego zmieniła mnie tak, że mogłabym nawet z radością za niego wyjść. Do małżeństwa nie doszło, ale w trakcie związku rozmawiają o nim wielokrotnie. Od 1947 do 1948 Tove pracowała dla Ny Tid, gdzie wydawała co tydzień w odcinkach pierwszy komiks o muminkach, Muminek i koniec świata. A od 1954 do 1959 przygotowywała komiks Muminków dla The London Evening News. Tove w dalszym ciągu malowała. Uważała się przede wszystkim za malarkę. W 1955 roku odbyła się jej trzecia wystawa indywidualna w Helsinkach. Wiele z jej obrazów przedstawiało martwą naturę. Niestety na malowanie miała coraz mniej czasu ze względu na pisanie i ilustrowanie kolejnych książek i komiksów o muminkach. Wtedy to ubolewała nad utratą artystycznego zapału. Nie potrafię przypomnieć sobie momentu, kiedy to nastąpiło, kiedy znielubiłam swoją pracę. Jak do tego doszło i co począć, żeby odzyskać ów naturalny zapał? Przez chwilę sądziłam, że pomogą mi te komiksy. Muminek wdzięczne hobby. Seria za serią musiał się stać nowym zobowiązaniem. Powinnam szukać przyjemności w malarstwie, ale jej nie znajduję. Diabli wiedzą, gdzie się podziała. Mimo iż Tove była w związkach z mężczyznami, to wolała kobiety. W latach 50. współpracowała z Viviką Bandler przy adaptacjach Muminków w teatrzykach i innych produkcjach. Kobiety rozpoczęły romans, co zostało udokumentowane w licznych listach. Ujawnienie ich romansu skutkowałoby skandalem, ponieważ Vivica była zamężna. Z tego też powodu zakończyła się miłosna przygoda. W 1955 roku poznaje graficzkę Tuulikki, która zostaje jej partnerką. Tuulikki była też autorką wielu rysunków do jej książek. Była pierwowzorem jednej z postaci książek Tove, Tutiki. Występuje ona w Zimie Muminków i opowiadaniach z Doliny Muminków. Kobiety mieszkały w sąsiednich blokach, między którymi dało się przejść przez korytarz prowadzący przez strych. W obawie przed publicznym niezrozumieniem kobiety spotykały się po kryjomu.
by móc swobodnie spędzić czas na jednej z odludnych wysepek znajdujących się w Zatoce Fińskiej. Postanowiły wybudować domek, do którego jeździły w lecie. Z ich wspólnych wypraw pozostało wiele godzin nagrań, z których powstały filmy dokumentalne. Wracając do pracy, malarstwo Tove ewoluowało z czasem, czerpiąc zarówno ze sztuki abstrakcyjnej, jak i figuratywnej. Krytyk sztuki Erik Kruskopf określił je jako wyabstrahowany figuratywizm kolorystyczny. W 1962 odbyła się kolejna wystawa jej prac w Helsinkach. Wychodziły także kolejne części serii o muminkach, które ugruntowały jej coraz większą popularność, także poza Szwecją i Finlandią. Serię 9 książek o muminkach zakończyła wydana w 1970 roku Dolina Muminków w listopadzie. Po 1968 roku, miała wtedy 54 lata, skupiła się na twórczości kierowanej do dorosłych, pisząc powieści i opowiadania o relacjach międzyludzkich. W 1978 otrzymała tytuł doktora honoris causa. W kolejnych latach wiele podróżowała, odwiedzając m.in. Polskę w 1978 roku. W 1995 otrzymała honorowy tytuł profesorski. Twórczość Tove. Książki o muminkach zostały przetłumaczone na ponad 30 języków i wydane w milionach egzemplarzy. Pierwsza z nich, Małe Trolle i Duża Powódź, napisana częściowo już w czasie wojny radziecko-fińskiej w 1939-40, wydana została w 1945. Sławę przyniosły jej kolejne utwory przedstawiające świat Doliny Muminków. Kometa nad Doliną Muminków, która ukazała się w 1946, odniosła znaczący sukces, podobnie jak kolejne części serii. Dolina Muminków w listopadzie, ostatnia z cyklu, została wydana w 1970 roku. Seria o Muminkach zyskała szczególną popularność dzięki unikatowej atmosferze świata przedstawionego, bezpośredniemu i humorystycznemu językowi, unikania moralizatorstwa, a także ilustracjom autorstwa samej Tove. Zachowana jest w nich równowaga między światem dorosłych i światem dzieci. Chętnie są czytane nie tylko przez dzieci, ale również przez starszych czytelników. W serii tej doszukiwano się nawiązań do Biblii i inspiracji książkami takimi jak Alicja w Krainie Czarów, seria o Tarzanie i przypadki Robinsona Crusoe. W latach 1947-48 oraz 1954-59 Jansson tworzyła z bratem Larsem komiksy o przygodach Muminków. Później seria była kontynuowana samodzielnie przez Larsa, który był autorem kolejnych komiksów wydawanych do 1975 roku. Jansson była także autorką książek dla dorosłego odbiorcy, takich jak Historia jej dzieciństwa, Córka rzeźbiarza i zbiory opowiadań. Inne jej dzieła nie zdobyły jednak takiego uznania jak seria o Muminkach. Wydawano także jej listy, pisane były do rodziców i młodszych braci. Korespondowała chętnie z osobami bliskimi, którymi były jej wieloletnia partnerka, graficzka Tuulikki fotografka Ewa Knikow, tłumaczka Maja Wani, publicysta wspomniany już Atos, wydawca i inni. Opisywała w nich swoje życie, pracę, plany, nadzieje i niepowodzenia. Wspominała o miłości, przyjaźni, solidarności, a także wypowiadała się na temat społeczeństwa, polityki, literatury i sztuki. Listy pisała po szwedzku, czasami dodając słowa lub zwroty po angielsku. Pisała je wyłącznie odręcznie, nigdy na maszynie do pisania. Niekiedy dodawała do nich ilustracje, zwykle przedstawiające ją w różnych sytuacjach. Tove starała się odpisywać na listy także nieznajomym. Od 1954 roku, kiedy jej twórczość stała się znana, otrzymywała około 2000 listów rocznie. Malowała chętnie autoportrety i karykatury. Była ilustratorką nie tylko swoich książek, ale także pisanych przez innych autorów, takich jak m.in. Hobbit, czyli Tam i z powrotem Tolkiena i Alicja w Krainie Czarów. Za swoją artystyczną działalność otrzymała wiele nagród i wyróżnień. Nic jednak nie przebiło Muminków. W ostatniej części z serii książek o Muminkach, Dolinie Muminków w listopadzie, pojawia się także wątek autobiograficzny. Sama autorka odwiedza dom Muminków jako Homek Toft. Przekonuje się jednak jedynie, że nikogo w domu nie ma. Autorka napisała tę opowieść po śmierci swojej matki. Postacią Homka chciała zapewne zaznaczyć pustkę, jaka powstała w tamtym czasie w jej życiu. Tove zmarła 27 czerwca 2001 roku. Pochowana została na cmentarzu w Helsinkach. Nie każdy zdaje sobie sprawę, że Dolina Muminków istnieje i jest wyspą. Położona w pobliżu fińskiego miasta Turku, wyspa Kailo kilkadziesiąt lat temu została zamieniona w park rozrywki. Jest on wiernym odzwierciedleniem Doliny Muminków. Znajdziemy tam niemal wszystkie znane z książek i serialu telewizyjnego budynki, a w sezonie letnim także postacie. Całość została wybudowana w sposób realistyczny do granic możliwości. Można usiąść w fotelu tatusia Muminka lub zajrzeć do namiotu Włóczykija. Dodatkowo w miejscowości Tampere powstało Muzeum Muminków. W jego zbiorach znalazły się oryginalne ilustracje do książek o muminkach i wiele niepublikowanych rysunków Tove. Jednym z najciekawszych eksponatów jest makieta pięciopiętrowego domu Muminków, zbudowana przez samą pisarkę. A co wy myślicie o Muminkach? Kto z was pamięta, jak wieczorem czekało się na ten animowany serial, który otaczała aura niezwykłości i tajemniczości?